Cześć Przemek, zasubskrybowałeś mnie? A dałeś łapkę w górę? Jeśli, jeśli dałeś, to wejdź do wody. No, wchodź do wody. O, dzięki, że dałeś łapkę w górę i subskrypcję. <laughs> Bardzo ci dziękuję. Siemanko, z tej strony CraftCube. Witam was w kolejnym filmie na moim kanale i witam was w kolejnym odcinku z serii Minecraft Przygoda Wzywa. I tak, Geralt albo Przemek, obojętnie jak się nazywa, Stefan Zdzichu, nazwijcie go jak chcecie. Chyba najlepiej byłoby Przemek. Yy, więc tak, Przemek sobie gdzieś tam, gdzieś tam broni. Kot sobie siedzi u mnie na łóżku. I tak, w dzisiejszym odcinku będziemy, będę ja chciał skończyć budować yy, nasz żaglowiec. Tu mam wszystkie rzeczy, które będą mi potrzebne. A oprócz tego, to tutaj znalazłem cztery sadzonki w wiosce i tu jest, to jest czarny dąb, więc może tu oświetlę, bo tu się mogło coś zrespić w nocy. Zjem sobie kurczaka i zetnę to drzewo, żeby mieli, żebyśmy mieli ciemny dąb na budowanie statku. I tak, jeśli wam się ta seria podoba i jeśli podoba wam się mój żaglowiec, zobaczycie też pełną wersję jego <laughs> na koniec odcinka. Oczywiście, oczywiście strzelcie łapkę w górę, pamiętajcie o subskrypcji i oczywiście też napiszcie komentarz, co byście chcieli, żebym nagrał za tydzień. A jutro może pojawi się kolejny odcinek ze zwiedzania mojego miasta, więc polecam wpaść i również obejrzyjcie moje inne odcinki, będziecie go je mieli w karcie. No tak, a ja sobie ścinam drzewko i się nudzę. <laughs> X D. Wszystkie drzewa są takie małe, jak te, w sensie, że mają pień grubości jednego bloku, a ten jakiś ma, nie wiem, cztery metry. Co to ma być? No ale w sumie może i dobrze, bo są cztery sadzonki i przez to, je, przez to że są, jest e, cztery razy więcej sadzonek, jest też cztery razy więcej drewna, więc to się nawet opłaca. Widzicie? Z jednego drzewa prawie stak drewna. O, już sadzonka wypadła. To ja tu poczekam, aż wypadną cztery, żeby móc posadzić je ponownie i widzimy się za chwilę. O, i czwarta sadzonka. Można posadzić ponownie, to, to znikną liście i zrobi się na nowo. No, to chyba myślę, cześć krowa, myślę, że możemy płynąć już, żeby budować znowu statek. Bardziej kontynuować jego budowę. Bo trochę roboty z tym będzie. Przyznajcie.
To ja idę na te koordynaty. Chociaż w sumie... Dobra, jeszcze ogarnę farmę. Ziemniaczki, żeby było co <laughs> jeść. I tak sobie myślę, czy nie posadzić ich również przy tamtym statku, bo w sumie to będzie nasza, tak jak mówiłem, baza wypadowa. To się nie miało w tą stronę respić. To się ma w tą stronę respić, dobra. Nie no, nie widzę sensu brać tego. A, i jeszcze wziąłem sobie sadzonki, żeby nie musieć latać tutaj, bo ostatnim razem pamiętam, że, yy, że tam budowaliśmy ten statek i mm, nie starczyło mi drewna po prostu. Więc teraz płyniemy gdzieś tam. O, już tam widać wyspę, na którą płyniemy. Tylko że my nie płyniemy na tą wyspę, tylko na tamtą. Na początku płynąłem zawsze tutaj, tylko okazuje się, że teraz tam jest y, po prostu bliżej. Bo tak to musiałem iść lądem, a tędy będzie szybciej. Bo to płynął od razu tam. A tak to musiałem przejść tędy i dopiero tam. I te... Chwila. Ja zawsze idę tam naokoło, a przecież wystarczy tędy iść. Dobra, idę tędy, najwyżej się zgubię. Oj, to jest ta owca, która wcześniej była... Która wcześniej była w mojej łódce. Chociaż nie, tam nie ma przejścia, mi się nie chce wykarczowywać tego lasu. Wykarczowywać? Jest takie słowo w ogóle? Nie wiem. Ale wiem, że idziemy na łowy. I my myśleliśmy tam, a teraz pójdę tędy. I myślę, że będzie bliżej, bo centralnie wyjdziemy na tamten statek. A tak to szedłem tłami na naokoło. O, o, mała szara owieczka! Ale cute. Ile parkour, lewitująca trawa, Minecraft jeden szesnaście cztery, pre-release dwa. Nie powinny się takie rzeczy... Chwila, czy ja mam... Uff, już się bałem, że nie mam dirta. I nie miałbym czym się podsadzać. Hmm. Którędy? Tu jest taki las, a tam są ładne równiny, więc ja chyba wolę iść tamtędy. Sami przyznacie, że jest ładniej. A, i, i zrobimy też wyścigi łódkowe, bo tam jest dużo lodu, bo jest zamarznięta rzeka, więc, a łódką się bardzo, bardzo szybko po lodzie jeździ, więc również bardzo szybko się dostaniemy do wraku. A bardziej już nie wraku. Dobra, i zobaczcie, jak to będzie szybko. I drift za driftem. <laughs> Oj.
I chyba teraz tam i gdzieś tam będzie nasz żaglowiec. Pamiętajcie, żaglowiec nie ma owiec. X D. O, króliczki. Siema, króliczki. Czy ja mam dźwięki? Nie, dźwięków nie mam, o kurcze. O kurcze pieczonka. Nie mam dźwięków i nie słyszałbym, czy jakiś zombie idzie. A i przydałoby się coś zjeść. Chyba ziemniaczki są lepsze, kurczaka należy oszczędzać. A w, a w ostateczności mamy jeszcze wypieczone wodorosty i słodkie mrówki, jagody, jakoś tak to było. Ok, i tam już będzie nas, nasz statek. No, widać go tam. Czyli tak naprawdę miałem rację, że wystarczy iść tam przez ten las, tylko że nie chce mi się przecinać tego lasu. Nie, nie przecinać. W sensie, że... Bo wiecie, jak się idzie przez las, to raz są jakieś chaszcze, raz jest coś i po prostu... Oj, łopata mi się zepsuła. Trudno. Po prostu jak się idzie przez las, to trzeba jakieś krzaki wykarczowywać i jakieś inne rzeczy. Ostatnio pamiętam, że walczyłem tu z Endermanem, ale tego Endermana tu nie ma. Poza odcinkiem to było, więc wy tego nie pamiętacie. Tu jest moja kajuta, więc może bym sobie dał tu... O! Dałbym sobie tu jeszcze kwiatek. O, perfekcyjnie. Design, designy CraftCube'a. Dzień dobry. I co ja mam w tej skrzynce? Nic ciekawego. To może od razu sobie posad... Może te wszystkie drewna tak najpierw, najpierw odłożę do skrzynki. I mi się oczywiście nie zmieści. I na razie drzewka posadzę, żebym potem miał coś ciąć i z czego budować. A ostatnio mi tu wybuchł creeper, ale udało mi się to załatać lodem. O. Chociaż w sumie świerków chyba nie muszę sadzić, albo nie muszę. Oj. Gdzie jest dirt? Gdzie jest dirt? Halo policja. O, jest. Dobra. Normalnie musiałem leść tam, a teraz będę miał to tutaj. Leść. Iść miałem na myśli.
I... O, i tu będzie brzoza, albo nie, bo nie wyrośnie. Będzie niewyrostkiem. To jeszcze dąb by się przydał. Tutaj. Może tutaj. I ostatni tutaj. Perfekcyjnie. Mogę iść się teraz przyspać. O, jeszcze nie ma. Jeszcze nie ma nocy, panie. Coś tu się przepiekło? A, jedno szkło. Spoko. To może skończę na razie budować tutaj. Żeby mi się tylko tu nic nie zrespiło. Bo by było słabo. Dobra, już się chyba będzie respić, więc wolę się schować. No i perfekcyjnie mogę już sobie iść spać. Prysznic w wodzie stałej. I możemy kontynuować odbudowywanie naszego pięknego, bardzo pięknego żaglowca. Będzie miał trzy maszty. Mm. Zapadnie dam. A może cztery? Nie, nie, cztery za dużo by było. To może mi się to jeszcze przyda. Zrobię sobie też kilka desek. Albo kilkanaście. Oj. Dobra. I tu jeszcze jedna klapa by się tylko przydała. To dawać mi... Nie, to jest ciemne drewno. Dawać mi świerk. I to poproszę. O. No i baja. No tak, jak to jest tutaj zbudowane? To tutaj dwie świerkowe deski.
Tutaj tak samo. Oj, nie starczy. Nie starczy. To może które już, któreś już urosło? Nie no, żadne jeszcze nie urosło. Najwyżej pójdziemy tam, na razie to zetnę. Świerkowych desek nigdy za wiele. Tak w sumie to chyba świerk jest moim ulubionym rodzajem drzewa. Ulubionym rodzajem drzewa? Ulubionym, może ulubionym drzewem w Minecrafcie. Tak serio. Jest ładne. Nawet bardzo ładne. Dobra, to to odłożę. Przydałaby się druga skrzynka. Tylko że pod piecem się chyba nie będzie otwierać. O, to może piec przeniosę. I piec będzie tutaj, o. A tutaj dorobię skrzynkę. Zanim mi zleje cały dywan. Ej. Dobra, są dwa dywany. Już się bałem, że nie ma. Spoczko. To chyba mogę zamknąć. Albo dobra, niech będzie otwarte. I tak łażę w kółko i nie wiem, co ze sobą zrobić. No, o, mam drugą łopatę. Motykę nie wiem, po co wziąłem. I tak. To bym może... Dobra, najpierw zróbmy tu drugą ścianę dirtu. Żeby się tu nie wlała woda, jak od zewnątrz to odkopię. Okej. I teraz chyba by się przydało robić rufę, czy on jest za krótki jeszcze? Jak sądzicie? Nie, no chyba już będę robił rufę, żeby nie przesadzać. To mi się tylko teraz drewno przyda. Jeno weźmę świerkowe deski, panie. Z D. To teraz... Dobra, to mam. To mam. Przydałyby się jeszcze slaby i stersy. Okej. Oj, bo mi des... Dobra, trudno.
Spoczko. I myślę, że można już... Oj. Latam, latam i spadam. Ciągle. Chwila, czy to nie powinno być... Tak, to powinno być świerkowe. Boże. To ma być leświerk. Bo z dębu jest pokład. Chwila, ze slabów jest pokład, nie? Nie, nie zrobiłem tu. A miały być slaby. Budowa się rypła. Na razie. O, ale już działa. Perfekcyjnie. To myślę, że slaby można odłożyć, albo dobra, jednak je wezmę. Plum. Ki. Tak. Oczywiście źle musiałem postawić. Perfekcyjny architekt. Może też porozbiję. Porozbijam lód, tylko nie za bardzo mam już czym. A nie mam jednak czym. Przydałoby się kiedyś dać tu jakieś latarnie. Boje może jakieś, coś w tym rodzaju, żeby tu się nie robił ten lód, bo on mnie strasznie wkurza. Bo się robi i potem ten statek wygląda, jakby naprawdę był wrakiem. A to ma być królewski żaglowiec, panie. I łopata by mi się jeszcze przydała. Ki. Dobra. Dorobię jeszcze tu co nieco pokładu. Teraz schodki tu dam. Przydałyby się jeszcze fensy. Ale to kiedyś bym je zrobił. To tu będzie okno, to tutaj nie będę dawać. Kurde, nie mam schodów dębowych. Aby mi się teraz bardzo przydały. Oj, powietrza nie mam. Duszę się! Dobra, czy ja mam? Nie mam. Nie mam żadnych dębowych schodów. Nawet drewna dębowego już nie mam. Ale po co się martwić, jak mi tu urósł już dąb.
Tak zwane o wilku mowa. Nauka przysłów, przysłowiów z Dominikiem CraftCube'em. Uki. Może jeszcze tylko szkło wezmę, znaczy szyby. Bo raczej chyba slaby mi się na razie mało przydały, więc zamiast nich sobie wezmę na y, taskbara, tak? To się taskbar? Nie, to się nie nazywa taskbar, nie? Nie wiem, nie znam się aż tak dobrze na angielskim. A, toolbar chyba to się nazywa. Chyba. Nie daje gwarancji jakości. Żeby tu gdzieś drzwi postawić, żebym miał źródło tlenu. A w sumie po co? Nie tutaj. Chociaż nie, jednak tutaj. Mm, nie. Nie tutaj powinny być te schody. Czemu ja mówię szeptem? Co jest? Czemu pod wodą się tak długo to kopie? I czemu to leci w dół, jak to powinno lecieć do góry? I czemu znowu mi brakuje przedmiotów? Halo. Może po prostu posadzę nowy dąb. Niech sobie on rośnie. Tam to przerobię na deski, jakieś śmieci tu schowam, chociaż nie, to mi się przyda. No a to i żeby z tego co nieco schodów zrobić. Plum. O, może tak to zrobić. O kurde, to pielec.
Topielce mnie atakują. Pomocy. Pomocy! Nie no, kto się boi jakichś potworów w Minecrafcie? Ja nie. Tylko czy on tu teraz nie wyjdzie? Nie. Chyba tak szybko przesypiam tą noc, że żadne potwory się nie zdążą zespawnować. Ale bym do wody wpadł. Oki. Teraz... Czy to tak miało wyglądać? Chyba. Tak mi się wydaje. Tył musiałby być tak troszkę zaokrąglony. I również przydałoby mi się więcej świerkowych desek. I trochę więcej schodów. Może z osiem? Nie wiem, na oko. Tak mówię. I przydałoby się znowu troszkę dalej załatać tym dirtem, chociaż jest po co? O kurde, głodny jestem. Jak mogłem być głodny i nie zauważyć tego? Te odcinki z Minecraftowej serii są według mnie chyba trochę za długie. Ale nie wiem, co ja tam wiem. Wiem tylko, że się duszę. Kurde. Głupie topielce. A masz. A masz. Giń! Kurde, ile on ma H P? I co mi dał? Nic mi nie dał. Super. Jak to wygląda w ogóle? Brzydko. Bardzo brzydko. Trzeba to wszystko wykopać, bo mi się to nie podoba. O! Może tak to będzie teraz jakoś wyglądało. Nie, wygląda jeszcze gorzej.
Czyli z dzisiejszego odcinka wiadomo, że jestem raczej złym budowniczym statków. Rufę dokończę poza odcinkiem, może w następnym odcinku coś, czego nie zdążyłem, wam pokażę. No i tak, zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie o subskrypcji i napiszcie komentarz, co byście chcieli za tydzień. Z tym komentarzem to jest bardzo ważne, więc proszę, napiszcie, bo ja was proszę, a wy nie piszecie. Okej, więc tyle z tego odcinka. Zmokło jak kura CraftCube, który za dużo się moczy w zimnej wodzie, was żegna. Cześć!